Ostatni mecz z udziałem koszykarskiej Kotwicy rozegrany w hali Milenium dostarczył kibicom sporo emocji, a końcowy wynik to siedemdziesiąt sześć do osiemdziesięciu czterech na korzyść gości. Już od pierwszych minut obie drużyny grały punkt za punkt. Po pierwszej kwarcie Tychy prowadziły zaledwie dwoma punktami, dwadzieścia trzy do dwudziestu jeden. Do przerwy przewaga gości nieco wzrosła, ale gra wciąż była bardzo wyrównana. Najbardziej emocjonująca okazała się trzecia kwarta, w której Kotwica wróciła do gry i przed decydującą odsłoną przegrywała tylko jednym oczkiem, sześćdziesiąt jeden do sześćdziesięciu dwóch. W czwartej kwarcie Tyszanie wrzucili jednak wyższy bieg i to właśnie ich skuteczność przesądziła o zwycięstwie. Najlepiej punktującymi zawodnikami G K S-u byli Tomasz Śnieg, dwadzieścia jeden punktów, a po siedemnaście dorzucili Mateusz Dzięba i Karol Kiwilsza. Dzięba i Walski imponowali również zza łuku, trafiając po cztery trójki. Kotwica walczyła ambitnie do samego końca, ale w decydujących momentach zabrakło jej zimnej krwi i nieco skuteczności w ataku. Mimo to kibice w Kołobrzegu byli świadkami bardzo dobrego, trzymającego w napięciu spotkania. Po tej porażce Kotwica znajduje się na trzynastym miejscu w tabeli z dorobkiem piętnastu punktów po jedenastu meczach. Do ósemki, która daje awans do fazy play-off, traci trzy punkty. Ósmy zespół ma obecnie osiemnaście punktów. Z drugiej strony przewaga nad strefą zagrożenia i miejscami piętnaście szesnaście jest minimalna, co oznacza, że zespół z Kołobrzegu musi regularnie punktować, aby oddalić widmo play-out.